Dziś będziemy pojedynkować się na filarach z Lucky Bloków. Naszym celem jest jak najmniejsza ilość śmierci, więc ten, kto będzie ich miał najmniej, ten wygrywa. Pod sam koniec będzie naprawdę wyrównanie, więc oglądajcie do końca, by przekonać się, kto wygrał. I subskrybujcie ten kanał. No!
Trochę mnie zgubiło.
Piąta śmierć? No to co? Kto chce zacząć?
A ja mogę.
Dawaj.
No.
Farciarz.
Wow, będziesz mądry.
Dobra, niszczę od razu. Dragon Egg. Łap.
O.
Fontana.
Taki...
O.
Uuu.
O, o.
Nie.
<laughs>
Łatwo.
Aha, no fajnie. No.
Ej, zresetowało mi.
<laughs> Ile książek. Dobra, teraz ja. Nie. Nie.
<laughs> Ej, ja jestem do
O.
Mm.
tyłu. Ja nie mam kilku lucky bloków.
To grajmy do zniszczenia wszystkich Lucky Bloków. Z naszej wieży oczywiście.
Aha.
No tak ja sobie zniszczę następny. Hej, bole. O, to się akurat może przydać.
A. Też będzie stratny.
Rzucaj.
A.
No, farcik, żarcie.
Mam ziemniora.
Potatoes. Ale co ja mam?
Nie, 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 nie.
<laughs> Skocz do góry.
Jestem. Wstrzymam się na szybcie, tylko nie wiem, czy jestem w stanie.
Puść shifta. <laughs> Bob.
Bob, Bob, spierdzielaj. Ja mam dużo bloków.
A widzisz go?
Nie mogę go zepsuć. Nie mogę sobie go zepchnąć.
<laughs> Zobacz go.
Bob!
Kitusiek.
Adam, ratuj mnie. Adam, daj ziemniaka.
To jest. Nie mam ziemniaka, wyrzuciłem.
O.
Zginął. Aha, bo on był w bloku i zginął.
Ta, skinął przez blok.
Podusił się.
Rzuć ziemniaka, proszę.
Tak.
Ale nie mam ziemniaków, wyrzuciłem ja.
Ja mam marchewki.
Dorzucisz?
Nie złapałeś.
Ja nie mogę. Muszę kopać.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Znowu nie złapałeś.
Teraz. O. O, Dziena. E, co tak agresywnie? Dobra, spadam. Nie! O, chociaż sobie ułatwiłem sprawę.
Ej, nie przemyślałeś tego. <laughs> Nie przemyślałeś tego.
O!
O, mam kifol.
Pamiętałem o tej pułapce i jej się najbardziej bałem, ale z drugiej strony teraz jakoś muszę zejść na dół. Dobra, sorry Kitusiek, ale...
Czego tu?
Siemanko. Nie, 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 no nie. Żyję. Jak się pozbędę lawy?
Masz.
Nie? U, u, poleciał.
Cyk, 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 nie.
Co ty robisz?
Coś ty zrobił.
Obawiam. Obawiam się, że nie wiem, co się dzieje, ale...
Nastała wieczna noc.
Noc.
Aha.
Pomogłem ci.
O.
To się przyda. A tu nie wiem, co się podziało.
Znepnął cię blok.
High from high place. Fell from high place.
Ale cię wywalił. Nie wiem, jak się tu dostaniecie, ale możecie po moich schodach, jak dacie radę. Okej. Okej. Nie.
O.
Padaj.
Giant Bob.
Dobra.
Ale ja, jak ja się dostałem na swoją wieżę? Dobra, już wiem.
O.
Już wiesz?
Tak.
Po mojej, po moich schodach. Siemka, żyjmy w pokoju. Możecie używać moich schodów, jeżeli będziemy żyli w pokoju na schodach.
O. Okej.
Ale żeby było ładniej, to i tak dam dzień. No!
Trochę mnie zgubiło.
Piąta śmierć? Ah!
O!
O, dzięki za wodę.
Przeżyłem.
Kto dodał?
Ja przeżyłem.
O, też przeżyłem. Jest, dobra. Nie wiem, kto teraz, ale macie dość sporo jeszcze ich.
Jest, jestem lucky.
O.
Uuu, witamy! Zostałem zamknięty. Tylko ja nie wiem, czy ja zaraz nie pożałuję przez te... O kurczę, prawie mnie wysadziło.
Ej. Fajerwerki mnie wysadziły prawie.
Diamonds! What? Co mnie...
Nie!
I stąd. Ty chamie! Który to?
<laughs>
Który to Lucky Potion używał?
Ja.
O!
O.
Nie no, nie, weź! Ja pokojowo.
Ja się wystraszyłem.
Ja pokojowo z hejbalem chciałem wylądować. W ogóle zniszczyłeś szkło i nie wylądowałem przez ciebie.
Ja się wystraszyłem, że coś na mnie spadło.
Nie, kto tu... Kto tu wody się pozbył? Jak to ja tam się dobuduję? O Jezu. Dobra, tak.
A ty miałeś piramidę?
No i próbuję się znowu do niej dostać.
<laughs> O. Muszę zrobić selekcję ekwipunku.
E, to się jeszcze przy... A ja nie mam innych rzeczy. Dobra, a to kogo jest wieża? Chwila, gdzie jest moja wieża? A tam jest moja wieża. Ej, weź ktoś wodę zrzuć jeszcze raz. Kitusiek.
Nie.
No weź, schody zbudowałem takiego.
Czekaj. Rzucam Lucky Potiony.
No nie mam bloków, uratuj mnie.
Oho.
Dostałeś pewnie trochę expa, ciesz się.
Nie potrzebuję, rzuć mi wodę.
O!
Bo będzie to oznaczało wieczną wojnę, jeżeli nie rzucisz wody.
Czekaj.
W sensie nie rzucaj, tylko postaw ją.
O nie, one is, one is lucky, one is not.
Nie to! Nie próbuj! Nie! Nie!
<laughs>
Woda. Woda. Ja się wspiąć po wodzie.
Ma, o, jest woda!
Gdzie?
Masz.
Ja mam wodę, wiadro wody, wylać ci?
Czemu ją rzuciłeś? No, no, no.
No, no płyń. A, nie.
Dzięki, dzięki.
<laughs> No, żartuję.
Fuck!
<laughs> No co to zrobiłem?
Od ciebie się odepchnąłem jakby.
A czyli to było lucky czy nie? No.
Dobra, nie mogę.
<laughs>
Dobra, mam, mam jeszcze od Kituśka. Dobra, mam.
Dobra, drugi. O, owce.
Dobra, uff. Owce. mister Rainbow! Ja pie...
Owce!
<laughs> Dopiero co wróci.
<laughs> Owce wysadziłeś.
No dopiero co wróciłem, no dobra. Dobra, tak se zrobimy. Będziemy se wodę zabierać i będziemy lądować z powrotem. Jest. Dobra, żyję. Proszę. O! O! Nie!
Uspokój się.
Padł! Sorry.
Poleciało na dół.
Nam, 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 nam. Killer Bunny poleciał też. Mm, czemu ta woda tak wolno spada?
Pomogę ci.
What the fuck? <laughs> Mam enderperłę. Czemu tu jest tyle wody?
No.
Zginąłeś? O, jak mi przykro.
O.
Co jest? O, złoty blok. Nie. Co?
Nie! No!
Kto mnie zepchnął?
Ja nie mogę. Walę wiadro. Nie walnąłem.
Ła.
<laughs> Dobra, drugie podejście. I nie walnąłem. <laughs>
<laughs> Czy ty marnujesz śmierci właśnie na wiadro?
O, udało się. S? <laughs>
Przypominam, że celem jest jak najmniejsza ilość śmierci. Nie, no co to jest? Jak najmniejsza ilość śmierci. Nie, no nie, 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 jakieś. Uratuję się.
Znowu.
Uratowałem się.
On znowu dostał to.
Serio.
Ja nie mogę.
Dobra, niech se tam leży. Dawać mi kolejnego Lucky Block. Nigdy w życiu wszystkich nie zniszczy.
Pomogę ci. O, Hero Villager.
O, mam diaksy. Co on tam ma? Nie, nie, nie.
<laughs> To zaraz zginie.
Dobra, wszystkie to wszystkie, ten też idę zniszczyć. Złoto. Naciul mi złoto.
O, ktoś ma fajny zamek. O.
O, ty masz teraz pira... Nie, zaraz, zaraz wybuchnę pewnie.
Gówno. O.
O. What?
Dobra, jeden lucky block, drugi. O! Fajny. O, o, o. To chcę. O, diamentowa siekiera, przyda się. Może. Może nie. Ja to też zadziała? To by, to by było zabawne, jeżeli to zadziała.
O nie! O nie, wyrzuciłem diamentowy kilof. No trudno.
Tej Hobbit, muszę coś sprawdzić, dobra?
Nie.
Gdzie ty jesteś?
Gdzie? Lepiej, żebyś nie wiedział.
Na górze. Na górze jesteś. Czekaj, czekaj, muszę coś sprawdzić, okej?
Nie, nic nie sprawdzaj.
O nie, nie, nie. Dobra, jest.
Nic nie sprawdzaj.
Czekaj, czekaj, czekaj.
<laughs> Idź stąd, precz szatanie.
Ja przychodzę w... O! Poczekaj, przychodzę w, w miarę pokojowych warunkach, patrz. <laughs> Działa. Nie, no nie! Nie!
<laughs>
Żyję, żyję. Chciałem zobaczyć, ale to zadziałało, fajnie. Daylight sensor działa. Ile teraz tu jest wody?
Boże.
Cześć, Kitusiek. Pokazać ci sztuczkę?
O, dostałem Giant Lucky Blocka.
Nie! Mam pół serca.
Jej!
Co, coś dobrego? O, widzę, faktycznie spadło.
No, diaksy.
Ła. Para, pa, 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 pa. Czemu bijesz villagera?
A ty masz one is lucky, one is not. Ktoś ma, nie wiem kto.
Ja już zniszczyłem chyba swoje, tak mi się wydaje. One is lucky, one is not. Nie no, żarty jakieś. Jak ja zginąłem od twojego pioruna.
O.
Siemanko.
Idź sobie stąd.
Idę, idę, i, idę, no idę, ja tu tylko wylądowałem, spokojnie. Ła.
O.
Kurde. Widziałem to. A nie, to moje one is lucky, one is not.
<laughs> Co? Co wy robicie, no?
Nagle tysiąc T N T wyleciało.
Ja mam trzysta takich ziemniaków w ogóle.
Ma ktoś drewno?
Mam, ale ci nie dam.
Kitusiek, ty tam jesteś w ogóle?
Czemu tyle mobów jest na dnie?
Jestem. A nie powiem.
Tusiek się wczuł.
Lucky Pick. Co daje Lucky Pick? Jak zabiję, to coś dropnie? Oj. Nie. O, nie, żelazny set.
Ale tutaj jeszcze... Przecież ty jesteś w środku swojej wieży, co ty robisz?
Kolejny żelazny set.
Tu masz jeszcze. Czy to nie twoja?
No wiem, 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 tylko to moja, to moja, tylko musiałem tak sięgnąć po to, że tak powiem. Kompa. O nie! Lucky Bow! Szyj, dobra, i tak strzał nie mam. Co to wyleciało? Drewniane siekierki.
O, o.
O.
Kurczę, dropnij mi coś dobrego i ja później to tracę. Polip. Co się stało? Ghostly Horseman?
No tak jakoś wyszło.
Have fun. O nie!
Co się stało? To mi wodę zniszczy.
<laughs> Się duży Lucky Block zrespił.
No i co ja teraz zrobię? Bo ten Ghostly Horseman dalej tam jest. Baby Xer, o jak słodko. Psiaki. Dobra, mi dobrze idzie. Na peł... Gdzie? Ja żyję.
Nie.
Gdzie żyję? Bob mnie zabił.
Nie żyjesz. <laughs>
Adam, Adam. A, dobra.
Czekaj, bo ktoś mi slime bloki zniszczył.
Adam, czekaj, czekaj, czekaj. Adam, nie skacz.
Ja?
Nie, Kitusiek, sorry. Czekaj, czekaj, to moje ostatnie dwa bloki. Czekaj, czekaj, czekaj. Mam pomysł, mam pomysł. Ale czekaj, weź tego psa. O, super. I patrz, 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 patrz. Patrz teraz.
No.
No. Teraz tu na dnie jest niebezpiecznie.
O!
Gdzie są moje itemy?
Nie, proszę.
Moja zbroja.
No i tyle.
Przepraszam, tylko przelotem. Nie. Dobra. Skąd strzela?
O, znowu zwalnąłem wiadro. Ale jestem boski.
Brawo. Ile tu jest itemów? Ale żaden się nie przyda. Nie, woda spada. Dobra, trzeba użyć T N T. Nie mam bloków już. Cholera.
Ty, bo chyba zniszczyłem już wieżę całą.
Jak to?
No już wszystko.
Ja swoją kończę. Dobra, ale trzeba to naprawić, bo tu jest...
Ale syf.
<laughs> Straszny.
O! O Jezus.
O, exp, spoko. Więcej, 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 więcej. Zbrojka. Żelazny blok. To jeszcze ten, a ten filar na dole zniszczyłeś, czy nie?
O.
Tak, wszystko.
Wszystko. Czemu tu tyle wody jest? Ja muszę to doniszczyć. Uda się.
O, ja mam studnię.
Uda się. O, Nie!
O nie!
Hero Bow wyrzuciłem!
A ja wybuchłem.
Giant umiera cały czas. Ja zaraz też.
Nether Star. O, idealnie.
Nie, to Golden. Where are you?
Dobra, może.
Nie ma go. Dobra, czyli jeszcze Adamowi tylko została. Hobbitowi została wieża. Kitusiek, z racji, że gra się jeszcze nie skończyła, póki on nie zniszczył wieży, to mam dla ciebie niespodziankę. Pamiętasz, jak byłem w, w piramidzie?
No.
Fuck. Wracaj tu.
Boże, ryby. Łypki.
E! Odejdź ode mnie.
<laughs> Ja nie mogę.
Jestem niewidzialny. No, nie gadaj, że widać mnie. No, no super.
Ho, ho, ho.
Zostaw mnie!
O Jezus.
Jest, przeskoczyłem. Ty, śmieszku. Żyję. Jak ci idzie, Rudy Hobbit? No dziesięć minut.
Mam Hero Villagera. Co?
Kurczę, cofam, cofnęło mnie. Lag był.
Jakieś lagi były.
O. Kurde no. Co ty tam robisz?
Drugi raz się nie dał nabrać. Nie myśl sobie.
Nie. Dawaj, ostatnie lucky bloki.
A jakie ostatnie? Przecież ja już wszystkie zniszczyłem.
No mówię, że Rudy Hobbit. Już zostawmy go w spokoju, niech zniszczy, jak ma wybuchnąć, to niech wybuchnie.
O!
Niszcz lucky bloki, bo trzeba policzyć śmierci.
Mam Heroes Home, nie umie, nie rozumiesz?
<laughs> Nie, nie rozumiem.
Nie pomagaj mi. O, piramidę wydropnąłeś?
No, to twoja piramida.
Super.
Trzymaj.
To mam więcej.
Twoje ostatnie cztery lucky bloki.
No, nie otwieraj mi tych. Ty chcesz mój lód wziąć, ja wiem.
Nie, ja nikogo nie potrzebuję, ja chcę tylko przeżyć.
Jezu. Nie no, przecież on tego nigdy nie skończy. Gdzie mi się respi co sto nowsza piramida z każdego Lucky Block. Nie.
O nie, nie!
Nie, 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 proszę, ja miałem nie ginąć.
Nie. A ciebie goni.
Już ciebie, już ciebie.
Nie, no pies mnie bije.
Nie, jednak mnie.
Lamy mnie plują.
Dobra, zrzuciłem go. Dobra, niszcz ostatnie Lucky Bloki.
No, no daj mi spokój.
No daj mi spokój.
Daj mi spokój. No.
Ostatni.
Yes.
I złota zbrojka, dobra. Nadszedł moment chwały. To zrobimy tak. Teraz przez trzy minuty możemy się zabijać i tak dalej, i tak dalej. Kto przez ostatnie trzy minuty zbierze najwięcej śmierci, to mu się dolicza do licznika, bla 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 i tak dalej. Z racji, że mam beznadziejny lód, to spier...
Nie no, jeszcze... Nie robimy sobie Q?
Działajcie. Nie.
Ja mam cztery Hero Swordy.
A ja nawet nie zbierałem, to możesz mi jeden rzucić, bo mnie goni jakiś debil. <laughs>
Nie.
Nie mam nic. Czy jest jakiś Hero Villager, bo mam dużo tego gówna. Odejdź z tym Lucky Bowem. O!
O!
Jezus.
Gdzie jest Hero?
<laughs> To jest cudowne.
Gdzie
Dropper.
Leci!
Gdzie jest Hero Villager?
Nara.
Co tu robi lawa?
Została minuta dwadzieścia.
Dobra, Hero Potion.
Czy ja mam coś... Jestem bezbronny. Gdzie? Aha.
No ty się nie chowaj tam u góry, tylko złaź się tu bić.
Obalnąłem go. A on ma chyba trochę mocniejsze itemy. Gdzie jest Hero Villager?
Nie ma, wszystkich porzucałem.
Wszyscy zginęli.
Gdzieś tu byli.
Oni, <laughs> oni zginęli, ty sobie nie rób nadziei.
Jest! Ugrałem to. Ale hity. Dobra. Ja nie mam broni, nie mam broni. Kurde. Zostało trzydzieści sekund.
No.
Łatwo, nie no. Za łatwo, za łatwo.
Tak? To nara.
Nie. piętnaście sekund, zostaw mnie. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Jest koniec czasu, ale możemy dobić się do ostatniej tej. Bo ja i tak zginę.
Kurde, ofartę miałeś.
Dobra, to co, czas stop? Bo czas się skończył. Nikt już nie może zginąć. A więc tak, scoreboard wygląda następująco. Dev Hunter Broadcast. Kitusiek dwadzieścia pięć.
Nie!
Widzicie tą tabelę?
Ej, musimy mieć ostateczny pojedynek.
Tak.
No, musimy. Po czternaście śmierci.
<laughs>
Ale to, to może jakiś inny pojedynek. Kto otworzy szczęśliwszego Lucky Blocka?
Nie.
Ja nie mam, ja nie mam siły w starciu jeden na jeden.
Nie. Nie. Dam ci Hero Sworda.
A ty jakiego masz?
Też Hero Sworda.
No dobra, to będę...
Ja mam cztery Hero Swordy.
Dobra, to będziesz miał tylko lepszą zbroję. Dobra, pasie mi. Dobra, finałowy pojedynek. Trzy, cztery. Ej! <laughs> Ja umieram!
<laughs>
Nie no, wygrał bez walki.
Łatwo.
Dobra, do trzech.
Łatwo.
<laughs> Nie!
No okej. Okej.
Co ja zrobiłem? Chciałem za szybko pobiec.
No czekaj, jeszcze nie, jeszcze nie.
Nie, jeszcze nie. No co? No co?
No jeszcze nie.
Trzy, cztery, start. Wracaj tu.
O kurde, nie trafiłem.
Trafiłeś, trafiłeś, zostałem.
O, dobra. To dwa zero, tak?
Ale jeszcze żyję, nie, jeszcze, ja jeszcze żyję. To po prostu poza...
Czy dwa jeden? Już nie żyjesz.
Już nie żyję. Dobra, oficjalnie wygrałeś. Wygrałeś cały film.
Łatwo! Szczęście początkującego, niektórzy by powiedzieli. Ale to jest prawdziwy skill, wiadomo.
<laughs> Niech będzie. A więc to jest ostatnia tabela. Kitusiek ma dwadzieścia pięć na pierwszym miejscu, jakby nie patrzeć.
Dobra tam, e, chodź zobacz moją wędzarkę.
Najlepszy z najgorszych.
Bo my nie zrozumieliśmy zasad po prostu. Myśleliśmy, że im więcej śmierci, tym lepiej.
Ch- Chodź zobacz moją wędzarkę.
Wow. Ładna.
Aha.